Zadanie pierwsze, strona 168. Poniżej narysowano trójkąt ostrokątny, równoramienny oraz prostokątny. Oblicz miary kątów tych trójkątów oraz miary zaznaczonych kątów. No ja nie zaznaczałam kątów, bo szkoda miejsca. Potem byłoby niewidoczne. I tak musimy obliczyć wszystko. I teraz tak. <clears throat> Korzystamy tutaj z dwusiecznej, czyli takiej prostej, która przychodzi nam z wierzchołka do środka okręgu i dzieli nasz bok, a dokładnie, przepraszam, nasz kąt, na dwie równe części. Więc tutaj mamy 30, a tutaj mamy 20 stopni. I teraz tak, żeby dotrzeć do góry, musimy to ogarnąć tak, że to jest łącznie 60, a to jest 40. 40 dodać 60 to stuwa, czyli na górę przypada nam 80, a na 2 to po 40. I liczymy środki. 40 dodać 30, 70, 180 minus 70, 110. Tutaj mamy 60, 180 minus 60 to 120. Natomiast tutaj mamy 50, czyli tutaj 130. Podpunkt B. Tutaj w zadaniu nam podali, że jest to trójkąt równoramienny, czyli tutaj też mamy 20 stopni, czyli łącznie stopni 40. 180 stopni minus stopni 40 to 140, na 2 to po 70, na 2 to po 35. Ok. I liczymy środki. 20 dodać 35 to 55, więc tutaj mamy 125. Natomiast na dole mamy 70, czyli 110. Tutaj mamy znowu 55, czyli 125. W zadaniu ostatnim podano nam, że jest to trójkąt prostokątny. Uzupełniamy to, co wiemy. Czyli on tutaj ma stopni 50, tutaj 90. 90 dodać 50 to 140, czyli tu łącznie mamy 40. Na pół po 20.
Tutaj mamy 45, tutaj również. I liczymy środki. Tutaj mamy stopni 45, więc tutaj mamy 100, 135 stopni. I teraz tutaj 65 stopni, więc 115. A tutaj 70, czyli 110 stopni. No i już. Zadanie czwarte, strona 168. W trójkąt równoramienny ABC, w którym kąt między ramionami AC i BC ma 100 stopni, wpisano okrąg o środku O. Oblicz miarę kąta AOB, czyli tego. No to lecimy. Wiemy, że tutaj mamy stówę, to tutaj mamy po 50. Jest równoramienny, czyli 180 minus 100 daje nam 80 na pół, to po 40. Więc mamy tutaj 20 i tutaj 20. I to nas w sumie najbardziej interesuje, bo musimy obliczyć tylko to. A 180 stopni minus 40 to 140 stopni. Czyli kąt AOB wynosi stopni 140. No i już. Zadanie szóste, strona 168. W trójkąt ABC wpisany jest okrąg o środku S i promieniu R wynoszącym 3,5. Długości boków trójkąta wynoszą AB 21, BC 17, AC 10. Oblicz pole trójkąta ABS. Jakie pole ma trójkąt ABC? To zapiszemy sobie pole. Zaczniemy sobie od ABC, czyli od tego dużego. Najpierw zrobimy sobie go na liczbach, a potem będziemy podstawiać, bo będzie szybciej, łatwiej i przyjemniej. Czyli tak, bierzemy sobie ten pierwszy, to jest 21 razy R na 2, no bo mamy wzór dla trójkąta. Teraz tutaj 17 razy R na 2 plus 10 razy R na 2. To się równa. Z tego mamy 10,5 R dodać, z tego mamy 8,5 R dodać 5R.
Dodajemy to wszystko do siebie i otrzymujemy 24R, czyli nic innego jak 24 razy 3,5, czyli jest to 84 jednostki kwadratowe. No i jeszcze na szybko prosili nas o to zadaniu o A, B, S. Patrzymy sobie, gdzie mamy ten trójkąt, czyli mamy 21 razy 3,5 na 2. Z tego mamy 10,5 razy 3,5, a to daje 36,75 jednostek kwadratowych. No i już. Zadanie 8, strona 169. Oblicz obwód trójkąta przedstawionego na rysunku. I tak, jak to już było w lekcji poprzedniej, skoro to ma 18, to też ma 18, skoro to ma 6, to to ma 6, no a to ma 10. Więc 18 dodać 18, 36, 6 plus 6, 12, 10 plus 10, 20. Czyli łącznie 68. Podpunkt B. Te kąty pokazują nam, że jest to trójkąt równoboczny, czyli on ma 11 tu, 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 tu i tu. Czyli łącznie 11 takich jedenastek. Raczej 6 takich jedenastek. Więc mamy łącznie 66. No i już.